I teraz jeszcze taki krótki tip ode mnie. Jeśli będziesz nagrywać telefonem, staraj się używać tylną kamerę, ponieważ ma ona dużo, dużo lepszą jakość. Dodatkowo staraj się, aby Twoje otoczenie było w miarę ciche. Jeśli nagrywasz w domu, no to żeby nie było żadnych domowników, a jeśli są, no to żeby byli w miarę cicho, żeby dobrze Ciebie było słychać. Natomiast jeśli nagrywasz na zewnątrz, to też postaraj się jak najbardziej wyeliminować wszystkie szumy oraz jeśli wieje wiatr, no to również wstrzymaj się z nagrywaniem, bo wówczas nie będziecie w ogóle słychać, będzie tylko ten szum. A audio jest bardzo ważne. Audio jest nawet ważniejsze niż sama jakość wideo,
Ponieważ jeśli nam coś trzeszczy, jeśli mamy taki niewyraźny dźwięk,
nie jesteśmy w stanie usłyszeć, co ten twórca do nas mówi, no to prawdopodobnie to wideo wyłączymy. Dlatego skupcie się na takich małych detalach. Da się to fajnie osiągnąć w takich warunkach domowych. Jak widzicie, ja po prostu nagrywam w pokoju na tle białej ściany, tak więc Wy też możecie, ale właśnie skupcie się, żeby w miarę możliwości to wideo, ten dźwięk był jak najlepszy.